Witam wszystkich bardzo serdecznie, mamy środę siódmego maja i czy miał być to vlog majówkowy? Być może. Czy jest już dawno po majówce? No, tylko trzy dni, ale kto by tam patrzył? W każdym bądź razie e, dzisiaj zrobimy sobie vloga ala majówkowego. No jest po majówce, natomiast całe szczęście e, są matury teraz, także ja mam wolny jeszcze tydzień. jedenaście dni wolnego. Także najpierw była majówka, potem cały tydzień wolnego przez matury, ale ja nie narzekam, także co, zapraszam na vloga. Tutaj mam szafkę, w której mam e, jakieś tam miski i ewentualnie smaczki podręczne. Jak się okazało, smaczków nie mam, bo jakiś kot. Nie będę mówiła, który, ale jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przekonana, który to był. Się dorwał do szafki i wyżarł smaczki, więc... Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na trening, tak właściwie trening fitness z Candy. Generalnie od razu podkreślam, nie jestem ani fizjoterapeutą, ani weterynarzem, ortopedą, w ogóle totalnie się na tym nie znam. Natomiast e, właśnie pokażę Wam tutaj jakieś przykładowe, powiedzmy, ćwiczenia, które ja robiłam z Candy. Także tak, oczywiście najpierw rozgrzewka, to bez po prostu żadnego, ale wiadomo, jest to po prostu podstawowa część każdego treningu, e, już zwłaszcza takiego treningu fitness, gdzie jednak te różne kończyny są w różnych, powiedzmy, napięciach mięśniowych i w różnych pozycjach. Okej. Tak więc, y, jeżeli chodzi o ten trening, to był to głównie trening e, na przody, przynajmniej tak mi się wydaje, że gdzieś tam ja chciałam, żeby to był trening na właśnie przednie kończyny, głównie w związku z tym, że no jest to jeden z podstawowych, właśnie jedna z podstawowych takich jednostek treningowych, jeżeli chodzi o trening fitness, jeżeli chodzi o agilitowców, no bo jednak jak psy skaczą i po przeszkodzie upadają, to jest to bardzo obciążające dla przednich kończyn. Także tak, to jest jedna właśnie z podstawowych e, tutaj e, rodzajów treningowych, jeden z podstawowych rodzajów treningowych, czyli trening na przody. No generalnie taki trening fitness ogólnie jest po prostu podstawową jednostką treningową, jeżeli chodzi o jakikolwiek sport psi, albo nawet nie sport, <laughs> ponieważ po prostu jeżeli pies prowadzi aktywne życie, to fajnie rozwijać u niego te mięśnie, żeby właśnie zapobiegać różnym kontuzjom, to po pierwsze, a po drugie w ogóle trening taki bardzo fajnie różne relacje pomiędzy psem a człowiekiem właśnie rozwija. Także ja oczywiście polecam <laughs> treningi fitness, może niekoniecznie wzorujcie się na mnie, a raczej na jakichś bardziej <laughs> ogarniętych osobach w tym temacie. Dobra, idźcie oglądać tam dalej, ja już wam nie będę zawracała gitary. Hello, hello, witamy ze spacerku, no i yy, mam wrażenie, że to jest już jakaś tradycja, że raz narzekam na to, że jest super fajnie, ciepło, albo że jest za gorąco, a w następnym vlogu mam nagle bluzę na sobie i mówię, że jest zimno. Ja nie wiem <clears throat> generalnie jak to działa, no ale tak mniej więcej co vloga temperatura jest, obraca się o sto osiemdziesiąt stopni, <laughs> także dzisiaj przypadł dzień właśnie bluzy. Mikrodygresjo, oczekiwanie polecajki od was. <laughs> To znaczy, tak sobie uświadomiłam, że Candy w czasie jednego treningu fitness zjadła całą miskę smaczków.
No i generalnie to jest bardzo dużo kalorii i to jest mniej więcej, no jakby ja nie mogę wziąć mniej, bo chcę przeprowadzić ten trening fitness. Wracając, no Candy zjada na treningach dosyć sporo smaczków i nawet jak one są małe i w ogóle, no to no ich jest jakby dużo, w sensie duża objętość, duża ilość tych smaczków ee, i za, za tym idzie dużo kalorii, więc tak się zastanawiam, czy ktoś ma może... Candy, wróć! No i generalnie największy problem jest taki, że ona faktycznie przytyła dwa kilo niedawno, bo <laughs> ona przeważnie waży tak szesnaście i pół, siedemnaście, no co prawda w sezonie, ale poza sezonem tak maksymalnie osiemnaście gdzieś, a ostatnio była ważona i waży dziewiętnaście kilo. Jakby ja po niej nie widzę, żeby ona była jakoś dużo, miała jakąś nadwagę. Eee, zresztą uważam, że ona teraz ma więcej mięśni niż tłuszczu. Także wydaje mi się, że to może być kwestia tego, że jednak mięśnie więcej ważą niż tłuszcz. Anyway, no przytyła dosyć sporo, a nawet jeżeli faktycznie no, tak nie było, to no jest to problem tak z tymi smaczkami. Także tutaj oczekuję od was jakiejś polecajki niskokaloryczne, niskokalorycznych smaczków, czegoś, co mogę pokroić jako smaczki. E, od razu mówię, warzywa odpadają, bo Candy nie przepada za warzywami. Jeżeli nie są gotowane, a gotowane pewnie będą się ciapały, więc to raczej nie. Dzisiaj pomyślałam sobie, że e, ogarnę jakiegoś indyka albo kurę, bo wydaje mi się, że to są jakieś najmniej kaloryczne mięsa. Zaraz sprawdzę zresztą. Ale ogarnę jakąś, nie wiem, pierś z indyka i jej to pokroję. No i zobaczymy, co z tego <laughs> będzie. A teraz czas się zrelaksować i posłuchać śpiewu ptaków. Candy, do mnie! Dawaj go! Super pies! Ale je... Łoho, ale agility pies! Ekstra, proszę, smaczek. Idziemy. Co tam? Co zimno dzisiaj jest. Hello, a to co za małe dzidziusie? Nie wiem, czy to widać. Widać, to są malutkie kaczuszki. Albo perkozy? Nie wiem, nie widzę z tej odległości. Ta perkos. Ale słodziaki. Kaćki. Mm, kaciuszki. Gdzie są te perkosy malutkie? No tam są już odpłynęły. Pewnie się nas wystraszyły. One są zbyt słodkie. Dobra, witam was e, już z kuchni. Także kupiłam mięso jakieś. Filet z kurczaka bodajże, albo coś w tym stylu. Anyway, e,
Teraz je właśnie kroję i się zastanawiam, bo w sumie nie wiem na przykład, jakie mięso byłoby lepsze, czy yy, gotowane na przykład na parze, czy surowe. Więc na razie kroję to w kostkę. I generalnie taką drobniutką, jakby taką, jak mniej więcej chciałabym mieć wielkości te smaczki, co nie?
e, w sumie mogłabym nawet trochę mniejszą. E, wracając, e,
I tak, i zrobię może takie kilka partii na różne sposoby, w sensie yy, to surowe takie i zrobię jeszcze gotowane na parze. Yy, no bo generalnie zastanawiam się, co by było łatwiej, lepsze w treningu, że mniej się by na przykład, nie wiem, rozwalało, jakieś takie niby się, I, I don't know. Po prostu zobaczymy, które będzie miało jakby lepsze właściwości w treningu. Yy, aczkolwiek wiem, że na przykład osoby, które są na barfie, często właśnie korzystają po prostu z krojonego mięsa w treningach i dają sobie radę i one zazwyczaj, no jest to mięso surowe, jak ktoś jest na barfie, to, yy, to jakby ogarnia to jakoś. Także ja się zastanawiam, jakie są może jakieś sposoby, o których nie wiem. Także jeżeli ktoś z Was ogarnia takie rzeczy, jeżeli ktoś z Was wie, co mogę zrobić lepiej, to możecie mi napisać. To się zastanawiałam, żeby robić takie własne smaczki na zasadzie, żeby robić masę jakąś, jakąś tam e, mięso wymieszać z mąką jakąś albo czymś, jakimś jogurtem, e, nie wiem, no zobaczymy. I żeby w ten sposób robić smaczki, żeby je wypiekać na przykład, jak takie ciastka. No zobaczymy, jak to wyjdzie, także ja tylko właśnie oczekuję od Was jakichś propozycji, jakichś porad, e, czegokolwiek. No dobra, wracam do krojenia. No i co, mamy godzinę jedenasta czterdzieści i jedna roleczka już nagrana, e, spacerek zaliczony, trening zaliczony, e, także no dosyć produktywnie się zapowiada ten dzień, ponieważ zaraz nagram jeszcze jedną roleczkę, pomontuję wszystko, teraz idę jeszcze, zanim właśnie tamte rzeczy, to yy, idę odkurzyć, ogólnie ogarnąć trochę w domu yy, i jeszcze zamierzam się pouczyć, także <laughs> życzcie mi powodzenia, yy, żebym wyrobiła się ogólnie z tym wszystkim. Godzina czternasta, no i aktualnie montuję rolki, które nagrałam dzisiaj. I byłam przed chwilą na spacerku z Candy, natomiast jeżeli chodzi o dalsze plany, to tak naprawdę nie ma już nic ciekawego dzisiaj, ale mam wrażenie, że dosyć sporo nagrałam, więc wydaje mi się, że to może być pierwszy daily vlog, w sensie, że jakby z jednego dnia tylko. Wydaje mi się, że wystarczy materiału i nie będzie on zbyt nudny. Dobra, zobaczycie, wy już pewnie wiecie, także nieważne, wracajcie do oglądania. Lecę teraz na trening koszykówki. Właściwie lecę na pociąg, a potem pociągiem na trening, w sensie pociągiem na dworzec w innym mieście i na trening. <laughs> Natomiast tak, jeszcze spoza psich zajęć wcześniej miałam korepetycję. Także tak jak już ma być daily vlog, to będę meldowała wszystko. Ten kot od kilku tygodni już cały czas poluje na Candy i na inne psy. Byłam tutaj z Candy i Wają i też polował. Jakby on zawsze jest za, za płotem jakimś. Ale totalnie się mimo wszystko nie boi. W sensie, nie wiem, bo nie próbował nigdy wyjść i nie wiem, jakoś się rzucić. Ale po prostu wygląda, jakby był w stanie to zrobić. O, idzie za nami. W sensie on nie syczy ani nic, ale po prostu tak śledzi i tak wzrokiem zabija.
On myśli, że ja... O, już nie widzę go. Chciałam powiedzieć, że on myśli, że ja go nie widzę. Ale ja go doskonale widzę i o dziwo Candy go nie widzi. No i tak w ogóle to wróciłam z treningu, jak możecie się domyślić. I tak naprawdę już zostały nam ostatnie punkty dnia do odhaczenia. Ponieważ mamy dwudziestą trzydzieści. Zazwyczaj taki spacer jest o dwudziestej pierwszej, ale dzisiaj robimy sobie, w sensie w środę wyjątkowo wcześniej, trochę dłuższy. Natomiast poza tym spacerkiem zostało tylko jedzonko i do spanka. By the way, jakby ktoś się pytał, czy nagram kiedyś rutynę, to trochę tak, trochę nie. W sensie zobaczymy, może będzie więcej takich daily vlog- vlogów. Aczkolwiek yy, no nie mamy za bardzo takiej rutyny. Ja może coś wymyślę, w sensie postaram się jakoś to tak, żeby miało to ręce i nogi. Ale raczej nie mamy właśnie rutyny, więc raczej może być ciężko. Nie, boję się kleszczy. Czy naprawdę wszystko tak porosło, że ja się boję wejść, żeby nie złapać kleszcza? Excuse me. Czemu to tak szybko rośnie wszystko? Tu było łyso jeszcze niedawno. W każdym razie, mam nadzieję, że was nie zanudziłam na śmierć. Chociaż jak dotarliście tutaj i mnie słyszycie, to prawdopodobnie jeszcze żyjecie. Także ja już was zostawiam w świętym spokoju. Do zobaczenia. Cześć. No to są chyba jakieś żarty, jak ja mam się tam przycisnąć?